I tak od 30 lat ten głupi naród daje się oszukiwać. Zamiast wziąć, wejść do tego parlamentu, za łeb złapać takiego Tuska, złapać Kaczyńskiego, złapać Ardanowskiego, dać po kopie w dupę i do widzenia. I nie da rady, moi drodzy. I to się skończy Majdanem w tym kraju. I PiS sobie bardzo dobrze z tego zdaje sprawę. Bo dlatego oni armatki zakupują, oni zakupują już amunicję, bo oni wiedzą, że do Majdanu dojdzie w Polsce. Niestety, ale zobaczcie, reforma sądownictwa, poziom zerowy. Reforma, proszę Państwa, zadłużenia frankowiczów, poziom zerowy. Rolnictwa, poziom zerowy. Tak samo teraz przedsiębiorców wystawią. Nie ma żadnego koronawirusa. Jest jakiś wirus atakujący systemy odpornościowe. Systemy odpornościowe są, proszę Państwa, uszkodzone przez system przetwórstwa, przez to, co jecie z Biedronek, z Lidlów, z tych wszystkich Dino. Jecie po prostu syf, nie jecie normalnej żywności, paszę. To się po prostu nie nadaje do sprzedaży na spożywkę. Jeszcze płacicie potężne pieniądze. Ale Polacy to też taki dziwny naród, bo jak ma kupić kiełbasę od rolnika za 35 zł, kilogram i dostanie w tym kilogramie kilogram mięsa, to on idzie do marketu i woli kupić w markecie kiełbasę za 27 zł, w której ma 50% mięsa, a reszta to są fosforany, karageny, woda, cuda nie wida, pełno chemii i będzie to konsumował, wysra wątrobę i w efekcie końcowym wyląduje na onkologii. I zobaczcie, w tych 414 tysiącach ludzi, którzy zmarli w 2018 roku, jaka jest skala umieralności ludzi na raka w Polsce. Takiej skali jeszcze w historii nie było Polski. Dlaczego tak się dzieje? To jest nic dziwnego, proszę Państwa, ponieważ jeżeli będziemy jedli tą chemię, którą konsumujemy, a najgorsze, proszę Państwa, to jest mięso i najgorsza jest, proszę Państwa, branża piekarnicza. To wszystko, te chleby, które są w marketach, to co jest sprzedawane, to jest tragedia. To jest jedna wielka chemia. Gips, do tego jeszcze ta mąka, która jest, pszenica desykowana była glifosatem i nie ma problemu. Gospodynia domowa. Teraz zobaczcie. Pieczywo schemizowane z glifosatem, do tego dochodzi mięso z glifosatem, warzywa przenawożone i to zdrowo, bo nikt tego nie kontroluje. Do tego gospodynia weźmie fantastycznie, zrobi kotlecik schabowy z takiej świnki nafaszerowanej antybiotykami, glifosatem, cudami niewidami, ponieważ ja świnię przebadałem właśnie z tych ferm przemysłowych i wyobraźcie sobie, że świnia, która poszła i została przerobiona na parówki dzieciom, miała 8 nanogramów.
8 nanogramów, norma angielska u człowieka to jest 0,15 nanograma glifosatu w organizmie. Świnia miała 8, przerobiono ją na parówkę, mamusie kupiły i dzieciom dały parówki do zjedzenia. Do tego jeszcze wezmą, opoleją patelnię olejem rzepakowym, rzepak desykowany przez rolników glifosatem, no i już jest klient załatwiony na amen w pacierzu.
Jeszcze.